No hej, e, jesteśmy na kempingu Vajdaro w Platja d'Aro w Hiszpanii, e, w Katalonii. E, no i powiem wam, że no, upał jest taki masakryczny, że naprawdę nic się nie da zrobić po prostu. Nawet nie da się ogarnąć przed przyczepą, e, ponieważ po prostu człowiek cały jest mokry za chwilę. Tutaj sobie suszymy ręczniki na leżakach, dlatego że jutro już jedziemy. Nie chce nam się wyciągać całych naszych suszarek. Tutaj czeka zmywanko i teraz jest kolej mojej młodzieży na pozmywanie tej całej miski naczyń. No i co? Tutaj jest... No tutaj gotowałem wczoraj. Jeszcze wam powiem o tym rozłożeniu, bo tak, to słońce świeci tutaj z tej strony. I tak naprawdę ten daszek daje cień. Mniej więcej ten cień się zaczyna tutaj, o, w tym miejscu, gdzie się daszek praktycznie kończy. I jest ten cień o tutaj, <laughs> tak naprawdę poza miejscem, gdzie podłogę rozłożyliśmy. Więc jest tak, no nie wiem, czy to była zła decyzja po prostu. Ja robię jajecznicę, ale pojawił się pomysł, aby pójść do tej restauracji co wczoraj na jedzenie. Co wy na to? Czyli co wczoraj, no na poprzednim vlogu. Jak nie wiecie, no to zobaczcie, co tam się wydarzyło.
Świetny pomysł.
Nauczeni wczorajszym doświadczeniem postanowiliśmy sobie sami zrobić coś do jedzenia dzisiaj. Także będzie kurczaczek.
Podstawową cechą E dziewięć jest zapominanie o sobie. Aby zdefiniować to głębiej, Claudio Naranjo używa słów lenistwo lub inercja, które wskazują na brak zainteresowania własnym wewnętrznym światem czy patrzenie w głąb siebie.
No dobra, mam tutaj już sałatkę zrobioną. A tutaj już kurczaczek doszedł, także dzisiaj taki obiad.
Ja się wykąpałam i już właściwie szykuję się na samolot. Jedna torba do teściów, bo u nich będę spała, tata zawiezie mnie na lotnisko, a druga, a drugi plecak do samolotu. Zobaczymy, czy mi się wszystko zmieści, co chciałabym zabrać. Muszę to przemyśleć <laughs> i nie brać zbyt wielu rzeczy. No i tyle.
Jestem na basenie, a tu mamy te dwa gagatki. Maciek! Maciek się schował pod wodą.
Wiesz czemu? A wiesz dlaczego?
Czemu? <laughs> Te nogi to Julki tam były. <laughs> One zakładają takie okulary z noskami, bo lubią sobie fikołki robić i im do nosów nie leci.
Tata, chcemy nagrywać.
No, jest to dwóch gości, którzy się mają wielką radochę z basenu.
Hmm?
Ale powiem wam, że woda jest na maksa ciepła, co?
<laughs> No, jest zbyt gorąca.
Maciek? No naprawdę, woda, nie schłodzicie się w tej wodzie. W ogóle jest masakrycznie gorąco. A tutaj już facet składa, bo jest do dwudziestej ten basen.
Ej, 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 ej.
Czekaj, pokażę.
Weźcie ten, weźcie ten.
No momo.
Zasubskrybujcie.
<laughs> Tutaj tych dwóch gości już składa leżaczki. Pytanie jest takie, czy wasz syn też cały czas tak was po prostu męczy i atakuje w basenie?
Mocy. Ja męczę tatę, Jula mnie.
<laughs> Jak to mówią, karma wraca, kolego.
Karma, no właśnie, no właśnie.
Ej, ej, zostaw, bo telefon. Boże. Puszczaj mnie.
Mam ojca.
Nie wiem, czy wam pokazywałem. To autko takie z lodami. Zobaczcie, to jest taki food truck z lodami fajny. Z dwóch stron taki wystawany, super.
Ricky Baker. Yeah, yeah. Yeah. Baby, ¿qué quieres el lambón? Si la cago una vez, la cago.
To któryś raz i powiem wam, że sami faceci zmywają zawsze. No dobra. Jedziemy trochę za miejscowość zwiedzić to wybrzeże. Zobaczymy, może jakieś ładne miejsca widokowe będą, albo plaże. No, zostańcie z nami, zobaczycie, co się uda zwiedzić. No zobaczcie, generalnie tutaj na takich wzgórzach są domki. Te wzgórza tak wpadają bezpośrednio do wody i tworzą takie ładne plaże i takie miejscówki. No na mapie to wygląda ładnie, zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości. Nie wiem, co tu się dzieje, ale tutaj jest jakieś takie przedstawienie, zobaczcie. Jakieś takie, poprzebierali się w jakieś takie te króle, nie króle tutaj. No tak groźnie, kurde, patrzy, powiem wam szczerze. Taka droga między Platja d'Aro a Tossa de Mar. Ona idzie tak wzdłuż morza, tak kręci się po tych takich pagórkach, wzgórzach. Po prostu przejedziemy ją sobie, zobaczymy, czy są jakieś fajne punkty, w których można się tu zatrzymać. A tu jest taka miejscowość Sant Feliu de Guíxols po drodze. Widzicie, o taka plażyczka. I tutaj mamy jakiś zameczek. Przejeżdżamy, czyli w tej miejscowości Sant Feliu a jest właśnie, zobaczcie, taki zameczek, taka jakaś brama. Nie wiem, co to jest, bo, bo nie miałem okazji postudiować tutaj i jadę przejazdem, ale jak ktoś będzie miał ochotę, to zobaczcie, tutaj można coś podjechać, zobaczyć. No i tak, ta dróżka faktycznie jest kręta, natomiast najśmieszniejsze jest to, że raz wjeżdżamy w cień, a raz słońce nas totalnie oślepia. Śmiesznie też wyglądają te pinie tutaj, takie brokułki po prostu na tych wzgórzach. E, no nic, jedziemy dalej, zobaczymy.
Te vas a olvidar de él. Déjalo ver, yeah, y aprender un par de poses.
No, dotarliśmy do tego, do takiego miejsca. O, zobaczcie, tutaj jak się idzie po tej drodze, to są właśnie takie miejsca widokowe. I tutaj nawet taka ławeczka jest.
Już zamykam. I takie zatoczki. Tak się zastanawiam. To nie jest tak prosto chyba zejść do tych zatoczek jakoś tu. A nie ma tutaj żadnych ścieżek. I teraz nie wiem, no ktoś musi tam schodzić, nie? I tutaj to wybrzeże to tak naprawdę jest wielki klif. E, kurczę, fajnie było zejść gdzieś na dół, ale po prostu na razie jeszcze nie wiem gdzie. Jeśli graliście kiedyś taką grę Test Drive i ona polega na tym, że właśnie się jedzie po lewej stronie przepaść, po prawej skała i zakręt za zakrętem. Tak naprawdę. Ja tak się, jak kiedyś byłem młody, grałem w tą grę i tak sobie myślę, Boże, kto tak buduje drogi, zakręt za zakrętem tutaj wzdłuż skały i tak dalej. No i właśnie jedziemy tutaj taką drogą. Także po prostu czuję się, jakbym grał w Test Drive. No, zjeżdżamy tutaj do czegoś takiego, co się nazywa Cala Canyet. Ale powiem wam szczerze, jesteśmy w połowie tej drogi i te wszystkie zakręty zaczęły nas mydlić. Tyle ich jest i po prostu góra, dół.
Mnie nie.
Maćka nie, ale mnie z Julią zaczęło już mydlić. Jedni sandały zapinają. Tutaj zaparkowaliśmy na takim parkingu. Zobaczcie te korty tenisowe tam. No są totalnie zaniedbane tutaj. A my tutaj dochodzimy już do plaży. Nie wiem, czy to jest plaża, no ale do czegoś dochodzimy. O, widzicie, tutaj jest taka knajpka na dole pod takim wielkim drzewem. Coś jak to pola? Nie wiem. E... I tutaj jest takie zejście. Zobaczcie te klify. No udało nam się w końcu zjechać jednak tutaj z tych klifów na szczęście. No właśnie, tego szukałem, czyli takich dzikich zatoczek e, na Costa Brava. Czyli zobaczcie, takie wielkie klify, one są takie pomarańczowe.
Są z meduzami.
Tu jest taka zatoczka, ona jest żwirowa, to nie jest piasek.
Są meduzy.
E, tu są znowu takie kawałki skał, tutaj ludzie sobie snurkują. I kolejna zatoczka taka żwirowa. No nie wiem, ja bym sobie wszedł chociaż troszeczkę do wody. Powiem wam, że ten żwirek mało przyjemny do chodzenia jest.
Jakby to... Trzeba przyznać, ktoś, żeby tu przejść bez... Ten musiał być naprawdę żwirem.
Co? Tak, tutaj buty.
Czy bardziej świrem.
Zobaczcie, jak Maciek się zapada, patrzcie się.
Uj.
Ej, ale czemu to zrobić? Słuchajcie, tu są kamienie na dnie. Także tu chyba trzeba by było buty po prostu takie do wody zabrać.
E, ciepło, ciepło.
W Chorwacji nawet ten żwirek jest fajniejszy niż tu chyba.
E, ciepło, nie?
No woda, woda jest cieplutka, tak, to prawda.
Zobacz, ciepło.
Z tej strony tu piasek trochę drobniejszy, jest czerwony, więc generalnie jest przyjemniej. Ta woda bardzo cieplutka i też tutaj tyle kamieni nie ma, także tu można z tej strony sobie wejść. No ale jest czyściutko.
Tak. Kurde. Kurde.
Chcecie zobaczyć, dokąd ta dróżka idzie?
Nie.
<laughs>
<laughs>
Możemy zobaczyć, jak to bardzo.
No to jak już zobaczycie, to mi powiedzcie. <laughs> Ta ścieżka, co tam była, to ona idzie właśnie tutaj po tych górkach, od takiej plaży do plaży. Julka kiedyś z Olą szła na vlogu z Lloret del Mar, także możecie sobie odszukać, jak tam wygląda taka ścieżka.
A tutaj zobaczcie, jeszcze taka wąska zatoczka. I zobaczcie, to są takie właśnie, nie wiem, to chyba restauracje są takie. E, plawka, plac zabaw. A tu zobaczcie, to jest kolejna plaża. I tutaj macie takie jakby skałki. To jest dobre miejsce do snurkowania. Tu jest punkt widokowy. Jakiś pomnik. Tam ktoś się drze. Nie wiem kto. E, no i co? No i tu macie, co możecie zaobserwować w wodzie i co to jest. A to Hiszpania, słuchaj. O tak właśnie Hiszpania. Wszyscy krzyczą nagle ze wszystkich domów. Dziwne.
Technoblade never die.
Może oglądałem jakiś mecz, słuchaj. Karny może jest albo coś. I powiem wam, że tutaj jest taka bardzo ładna dróżka wzdłuż tego morza. To sobie, sobie kawałek przejdziemy. No i tutaj ta dróżka zrobiła się taka trochę skalista i wąska. To widzicie, tak prowadzi. Oho, uwaga na ten mostek. Zobaczcie, jaki fajny mostek. I tutaj tak woda wpływa w taką szczelinę.
To nie, nie wygląda jak bezpieczny most.
To naprawdę bezpieczny most. I takie piękne, skaliste wybrzeże tutaj. Maciek, ciesz się, że tam był most, bo tu już nie ma mostu. Zobacz. Ścieżka idzie, ale mostu nie ma.
Ciekawe dlaczego.
Trzeba, trzeba zrobić. Jak nie chcesz, to nie skacz. Powiem wam tak, teraz ojciec przeskocz, kurczę. No to już nie będę skakał, słuchajcie. Ale na tym dnie faktycznie, zobaczcie, widać jaka roślinność tutaj. No widać, że tam już nie wiadomo dokąd idzie ta dróżka.
No to ogólnie to jest taka skała zbudowana z małych kamyczków. Ja mówię, że słona.
Ale zobaczcie, dlaczego ona jest czerwona.
Ja jej nie czuję.
Widzicie? Są takie czerwone kamyczki zmieszane z takimi białymi.
I z białymi.
Dlatego one tak na czerwono wyglądają.
Nie jest słona.
Zobaczcie, wszędzie. Tu takie czerwone, tam są takie czerwone.
No, wiem, że... <laughs> wiem, wiem, że tylko szukałaś.
W tamtą stronę tutaj przeszli po takim kamieniu, a w tą widzę jest trudniej.
To ty pierwszy, ja muszę zobaczyć, czy ty ten. Ale ty robisz skok, tak?
No zrobię, ale bez kamery już.
Ja mogę cię nagrać?
Skakałem już z kamerą. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
To jest dobry pomysł, ja zawsze mówię te takie najmądrzejsze rzeczy.
Ładnie.
Dawaj ojciec, dawaj ojciec. O! Teraz kamerę, tato, weź kamerę. Weź kamerę.
Czekaj, trzymaj jeszcze, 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 już.
Teraz ja. Tato!
Czekaj.
Jeszcze muszę wam powiedzieć, że tutaj te pinie to po prostu tak pachną. Naprawdę, o, teraz nie wiem, czy widać pinia tutaj. No po prostu jest taki zapach tej żywicy takiej cudowny.
Patrzcie, teraz jest zdjęcie na Instagrama. A ja sobie stoję.
Teraz już zrobiłam jedną ławeczkę pisiny.
A tu zobaczcie, te palmy takie światełkami całe obwinięte. Tak mnie zastanawia, czy to trawa, czy wykładzina tutaj. Czekajcie, sprawdzimy.
Godzina.
Trawa czy wykładzina?
Nie, to, tak, godzina, godzina.
<laughs> Wykładzina.
Dobra.
Znaczy zobaczcie, wykładziną wyłożyli tutaj. A tu mam taką oliwkę piękną.
O Jezu, to wygląda jak drzewo z Minecrafta.
No, dojechaliśmy. Teraz musimy się zacząć zbierać, bo jutro z samego rana. Tak naprawdę o ósmej z rana musimy być w Gironie na lotnisku. Gdy się tak przemieszczacie jak my, to słuchajcie, bardzo ważne jest, żeby pakować po prostu te rzeczy tak, żeby łatwo było je wyjąć. Czyli na przykład no nie upchnę gdzieś podłogi bardzo głęboko pod spód, bo za chwilę ją będę wyciągał. Powiem wam, że taki karawaning samemu jest dość trudny, trzeba sobie rolę podzielić. Jak ktoś skończył, to się może obijać. Jak ktoś się nie ten, to jeszcze ma robotę. No ja mam do złożenia daszek, Julia będzie podłogę sprzątała, te e, leżaki, Maciek mył łazienkę.
Eee.
Gramy w Makao. Ciekawe, czy tym razem będziecie tak oszukiwali jak ostatnio. Bo ostatnio... No zobaczcie, jaka radość, no muszę wziąć. Julia.
Chciałem to zrobić na odcinku.
<laughs> Ty małpa jedna. Musiałem wziąć kupę kart. Dziewięć kart. No ta małpa, ta małpa.
Dlaczego? Ta, nie, ty, tata chciał zatakać Julę, masz tu trzy. Jula stawiła trzy, ja stawiłem trzy i poszło do taty.
No, ale zobaczcie, co tu się w kartach czai.
A.
Także będzie rewanż.
Wiesz, że to wszystko widać w kamerze.
Biedna Jula. No kurczę. Co za małpy, no. Ciszej, bo tam ludziom przeszkadzacie. No co za oszusty, konsultują się, tak. Zaraz zniszczy wszystko. Ciszej, bo tam, tam dzidziuś, tam dzidziuś śpi, Maciek.
Przeciw niemu. Już nie śpi.
No już nie śpi. Ja mam Makao, ale chyba z tego nic nie będzie.
Jula się dam moją. Więc Jula wygrała, potem byłem na drugim miejscu ja, a potem ten, ten taki kluseczek, o ten, o cześć, cześć, cześć.
Ci kluseczkę to.
Ten, ten taki kluseczek.
Ci ty kluseczku jeden.
G G.
No nie nagrałem wam jeszcze łazienki, ale powiem wam, że super jest łazienka. Naprawdę, olbrzymi blok sanitarny. Tego typu kabinki wszędzie, ich jest masę po prostu. O, mniej więcej coś takiego. Zobaczcie, olbrzymia kabina. Wszędzie półeczki, tu półeczka. Naprawdę super.
Słuchaj, podobało mi się, bardzo mi się podobało. Bardzo było świetne i mega mi się podobało.
Już się strasznie się podobało.
Podobało? Było zabawnie. Szkoda, że położyłaś ten kart. Mogłem ci dać plus pięć.
To już leżałeś.
No.
Dopiero tak nie zrobiła. Potem zabrzmiałam pierwsza znowu który jest
Chyba, żeby naprawdę się nie zrobiło.
Tylko, że czasami masz takiego pecha, nie wiem, czasami albo jest zasięg obrót, nie?
No u mnie było cztery. Wiesz, jakie jest to jest pierwsza gra? To cztery ósemki, cztery ósemki, nie? Załóżmy. O, trzy w jednym. Nie.
Powiem wam tyle, że to łóżko ma sto osiemdziesiąt centymetrów długości, więc muszę spać na ukos.